Zgodnie z zapowiedzią z odcinka o Androidzie, dzisiaj będzie troszkę więcej o Q A. Nie chodzi mi tutaj o, o takie klasyczne testy, gdzie jakaś osoba przeklikuje dany scenariusz, by po prostu sprawdzić, czy dana funkcjonalność nadal działa. Też jest to takie coś potrzebne, ale, ale chodzi mi bardziej o, o pokazanie, jak zautomatyzować taki proces. Odcinek nie ma być tutorialem, jak po prostu szczegółowo zaimplementować poszczególne technologie testowe do waszego projektu. Raczej chciałbym po prostu zacząć od, od praktycznego przykładu, by pokazać wam, o czym w ogóle mówimy, a następnie chciałbym po prostu przedstawić wam parę technologii, z którymi pracowałem i pokazać wam, jak musicie szukać, by zagłębić wiedzę na ten temat. W ramach praktycznego przykładu przygotowałem klasę odwracacz, która zwraca, zwraca tekst, który, który podamy. Wiem, że coś takiego istnieje już w Javie przez string buffer czy string builder, metodę reverse, ale po prostu w ramach takiego prostego przykładu hmm, chciałbym to tutaj pokazać. Możemy to szybko ręcznie przetestować przez wydanie nam tego do konsoli, czyli po podaniu A B C zwróciło nam C B A, czyli ręcznie sprawdziliśmy, że funkcjonalność działa poprawnie. Nie przejmujcie się, jeżeli nie rozumiecie, co tu się dokładnie dzieje, po prostu, po prostu chcę wam teraz pokazać e, po prostu główną ideę za tym wszystkim. Główna idea jest taka, że mamy jakąś logikę i musimy ręcznie po prostu sprawdzić przez podanie danych i zerknięcie na wynik, czy po prostu działa to poprawnie, czy nie. I coś takiego możemy zautomatyzować. Jeżeli na przykład klasa ma jedną metodę, to można łatwo może coś takiego jeszcze ręcznie sprawdzić, ale w momencie, gdy mamy paręnaście metod i parędziesiąt klas, to po prostu ręczne sprawdzenie tego wszystkiego jest, jest praktycznie niemożliwe. Dlatego autom-, automatyzujemy taki proces, gdzie po prostu piszemy test dla danej klasy i po prostu podajemy sobie na przykład komunikat, jeżeli przestanie działać dana funkcja, funkcja daje odwrócony tekst nie działa i co ona musi spełnić. Przez podanie tekstu, na przykład tutaj A B C ma zwrócić C B A. I tak jak ręcznie musieliśmy patrzeć na, na dane, które podajemy i na wynik z konsoli i porównać to, ok, ta metoda działa, to po prostu przez napisanie takiego testu i wykonania go, tutaj w tym przypadku JUnit daje nam komunikat, widzimy, że, że test zadziałał i wszystko jest ok. ok. Gdy natomiast pojawi się jakiś błąd w programie i musimy sporo logiki zmienić, ewentualnie dodajemy nowe, nową funkcjonalność, która też potencjalnie może coś popsuć w starym kodzie. Na przykład tutaj popsuję, um, popsuję pętlę. Wykonam, wykonam ponownie nasz test i od razu mamy komunikat, widzimy, że, że coś się nie powiodło. Pojawił się nasz komunikat, funkcja daje odwrócony tekst nie działa i od razu widzimy, gdzie pojawił się błąd, że musimy to tutaj, to tutaj poprawić. Gdybyśmy ręcznie natomiast chcieli to, to sprawdzić, to musimy znowu mm, wejść nasz starter, Musimy porównać wynik A B C. Odwrócone powinno być C B A, ale jest B A, czyli no jednak to nie działa. I widzimy, że to, co teraz ręcznie sprawdziliśmy, przez wypisanie nam tego do konsoli, zautomatyzowany test po prostu robi automatycznie. I w przypadku setek metod, które są do sprawdzenia, możemy już całość sprawdzić przez po prostu wykonanie jednego testu. Widzimy, logika działa tak jak, tak jak chcemy. Jak już pokazałem Wam prosty przykład w kodzie źródłowym, jak, jak wy-, może wyglądać taki jeden test, który sprawdza, czy, czy dana metoda obiektu działa, to teraz chciałbym Wam pokazać taką, taką abstrakcję przykładu z życia, em, gdzie programista pisze jakąś funkcjonalność, mm, wrzuca kod źródłowy do repozytorium, e, projektu i całość, wszystkie automat-, zautomatyzowane testy są, są wykonywane po, po wrzuceniu nowego kodu źródłowego. I jeżeli wszystkie testy przeszły poprawnie, to na przykład to wersja, która została zbudowana przez serwer testowy, e, jest dostępna na przykład do, do pobrania przez beta testerów, ewentualnie mo-, może iść do, do Google Play'a, czy po prostu na jakąkolwiek inną platformę, na Google Playa, jeżeli jest to przykładowo aplikacja na Androida. Natomiast jeżeli jakiś test, em, w nowej funkcjonalności po prostu się nie powiódł, czyli jakaś metoda nie działa tak, jak, jak to zdefiniowaliśmy w teście, to po prostu serwer C I powiadamia programistę na przykład przez wysłanie mu maila, mm, że po prostu kod źródłowy, który wrzuciłeś w środę o piętnastej, zawiera błąd w takiej metodzie. I od razu programista wie, że, że okej, że błąd jest tu i tu i dużo łatwiej może naprawić taki błąd, niż przez to na przykład, że, że błąd zostanie wykryty na przykład po miesiącu i w tym momencie szukanie takiego, takiego buga jest po prostu dużo bardziej uciążliwe niż, niż, um, niż naprawienie błędu po, po raporcie serwera C I. Zdaję sobie sprawę, że ten przykład jest po prostu banalnie prosty i dla osób z branży jest to po prostu nuda, ale chciałem pokazać po prostu osobom, które nie pracują w branży, które nigdy nie pracowały w żadnej firmie I T, jak taki zautomatyzowany proces testów, jak automatyczne testowanie z grubsza w dużej abstrakcji wygląda. Zastosowań takiego procesu jest oczywiście więcej niż tylko sprawdzenie, czy jakaś logika programisty działa. Może być na przykład test w przypadku Androida, gdzie mamy pliki X M L, em, z danymi językami. Jeżeli doszło jakieś nowe pole, zaim-, zaimplementowaliśmy to na przykład po angielsku i należy to przetłumaczyć teraz na niemiecki i hiszpański, że póki, póki ten język, e, póki pliki językowe nie zostały przez na przykład marketing uaktualnione, to wersja nie zostanie zbudowana i wrzucona na serwer do pobrania przez użytkowników. Mm, tylko po prostu serwer da znać działu marketingowemu, że, że takie i takie pole musi zostać przetłumaczone na ten język i dopiero gdy marketing to uzupełni, to serwer C I ponownie wykona wszystkie testy i jeżeli wszystko, wszystko po prostu przeszło, to dopiero wtedy budowana jest wersja i udostępniana.
Jeśli szukacie jakichś technologii do automatyzowania wszelkich procesów związanych z programowaniem, do testowania oprogramowania, to po prostu googlajcie sobie nazwę języka, w jakim programujecie i test frameworks i po prostu potem możecie wygooglać wszelkie, wszelkie technologie, które pomagają Wam automatyzować wszelkie testy. Ze swojej strony polecam Mockito do tworzenia tak zwanych mocków obiektów. WireMock polecam do testowania wszelkich spraw związanych z H T T P, gdzie po prostu musicie sprawdzać jakieś dane z internetu i pojawia się jakaś odpowiedź, na przykład możecie WireMockiem jaką, jakąś odpowiedź z web serwisu zasymulować. Osoby, które programują w, pod Androida, polecam im Robolectric, jest po prostu takie symulowanie Androida, gdzie na przykład mamy jakiś ekran, tu widzimy przykład jakiś activity, nasze My Activity, po prostu budujemy to jakby, jakby w kodzie, jest to po prostu te, test, w którym budowane jest activity i sprawdzane są jakieś pola, na przykład button i, i jakiś tekst i po prostu prze, przez um, testujemy, że po naciśnięciu w dany, w dany button um, ma się z danego pola tekstowego na przykład jakiś tam jakiś tekst ma się na nim pojawić i możemy, możemy po prostu zbudować taki test um, oparty jakby na, na U I Androida, tylko jest to po prostu unit test. Jeśli chodzi o automatyczne testy U I, czyli po prostu zautomatyzowanie tego, co, co człowiek klika, czyli po prostu przeklikanie jakiejś sekwencji i sprawdzenie, co pojawia się na ekranie, to korzystałem z dwóch technologii. Jedną z nich jest Sikuli. Jest to technologia oparta o po prostu screenshoty, że wrzucamy część ekranu, która ma zostać kliknięta. Na przykład później dajemy, dajemy znać, że należy poczekać powiedzmy pięć sekund i sprawdzamy, czy po, po, po poczekaniu tych pięciu sekund, po kliknięciu w daną część ekranu pojawiło się coś na ekranie i tym sposobem możemy zautomatyzować na przykład wszelkie scenariusze testowe danej aplikacji i nie musimy wydawać później pieniędzy na, pieniądze na człowieka, który, który siedzi i po raz setny przeklikuje dany scenariusz testowy, ponieważ osoba, która sprawnie to oskryptuje, to po prostu takie testy dzieją się automatycznie. Inną podobną technologią, którą, którą stosowałem, jest Calabash. Zawsze wyobrażałem to sobie na zasadzie takiego, takiego S Q L-a, że wykonujemy jakieś, jakieś zapytanie na przykład na ekran Androida. Odpowiedź takiego zapytania są na przykład elementy U I i możemy później sprawdzić, że, że jest na ekranie button, na którym pisze start i wy-, wykonujemy, wykonujemy zapytanie, co dzieje się, jakie nastąpiły zmiany na ekranie po naciśnięciu na ten, na ten button. Czyli jest taka różnica, że tutaj typowo w Sikuli jest to oparte na częściach ekranu, czyli musimy zrobić screenshot z jakiegoś elementu, na który należy kliknąć, a Calabash jest to po prostu jakieś zapytania, co, co znajduje się na ekranie i na przykład sprawdzenie, co zmieniło się po jakiejś akcji na ekranie.
Wniosek, z który chciałbym Was zostawić, jest taki, że po prostu osoba odpowiedzialna za Q A w firmie coraz rzadziej ręcznie przeklikuje daną aplikację. Raczej jest to osoba, która ustala takie automatyczne procesy i je automatyzuje. Współpracuje taka osoba z programistami, by ci po prostu pisali testy pod najbardziej, najbardziej istotne części logiki, ponieważ pisanie, pisanie testów pod całość logiki aplikacji jest po prostu stratą czasu. Na przykład z tego co wiem, widziałem wykład programisty z, z eBaya, tam około w aplikacjach mobilnych od eBaya około dwadzieścia procent funkcjonalności jest pokrytych takimi testami. Akurat większość tych testów w przypadku aplikacji Androida są właśnie testy oparte na Robolectric, które Wam pokazałem. I testy te, wszystkie scenariusze testowe zostają zawsze wykonane, jak programista wrzuci na repozytorium jakieś zmiany w kodzie, czyli załóżmy, że projekt trwa już rok, um, istnieje dwieście jakichś testów, dwieście jakichś przykładów. Po prostu gdyby osoba ręcznie miała po każdej zmianie w kodzie sprawdzać, czy po prostu nic się nie popsuło, to byłyby to ogromne koszty opłacić taką osobę, a gdy mamy osobę, która zajmuje się właśnie automatyzacją takich, takich scenariuszy testowych, to jest to właśnie bardzo wartościowy inżynier i jeżeli chcecie zajmować się Q A, to warto, warto poczytać trochę o tych, o tych technologiach, które wspomniałem w tym odcinku.